Hej, hej, Kasia pokazuje moją całą kolekcję pet shopu. Więc najpierw mamy tutaj taką wielką kubkę. No to już nie jest pet shop, tylko Moji Pops. A to jest Milka Box. Ale patrzcie. Ile ja tego mam? Tutaj w tej kubce mam dużo tych pet shopów mam w tej kubce. Dobra, przechodzimy dalej. O! Dobra. Tutaj mamy Moji Pops. Um, kapelusz, wanna, taki wielkie ta skrzynia, tylko klucz się złamał i kratka. Taka kratka. Dalej mamy ten oto domek i tak coś i takie. To jest nie pet shop, ale to dobra. Tutaj mamy ha, kropeczkę i ha, ha. Nie pytaj się, po co tutaj jest papier. Dobra. No dobra, tak jest. Tutaj mamy no, taką beczkę jest też i taka kula. I mam też takiego popsutego. Oczy ma popsute i nic nie widzi. To jest też zdjętek. I patrzcie. Lewe, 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 lewe. I tutaj jest też taka ryba.
I patrz, że wczoraj wstałam i nie wiedziałam, co mi los przyniesie.
Ryba. Ryba. Taka, o, ryba.
Nie, nie, ja nie wiem.
Kask mam też. O. <laughs>
Zamknij nas jak coś, okej?
Customów jeszcze żadnych tutaj nie mam.
Przecież z nią jesteś, nie musisz.
Miałam jednego, ale już nie mam. Nie ma tutaj już ani jednego customa, więc błagam, przysyłajcie jakieś customy i tak dalej. Pa.